Witam, witam wszystkich.
O tak.
Ty może zrobimy tylko akcję, będziemy podszoty robić.
Da dawaj otwórz balkon i skocz z niego.
Globus! Globus! E!
A, sorry, kurwa. Myślałem, że mamy poddymiać.
No dale.
No rasa dobrze.
<laughs> Raz to dobrze, to fakt, ale...
<laughs>
No to...
Daję trzy.
Kurwa, na pięć!
Na dziesięć.
Jak to? Puchar na głowie? No nie pierdol, stary.
Tego jeszcze nie było.
Tego jeszcze nie próbowałem, poczekaj.
<laughs> To może być ostry hardcore.
Kurwa.
Wow.
Wy typy. Tak się da?
Wow. To ja dawaj zrób pranka na sucharze, jak przyjdzie z energetykami. Skop go.
Skop. <laughs>
Ja pierdolę, tyle nowości, dopiero początek streama. Co będzie potem?
<laughs> Ja pierdolę. Że on się tak turbo rozkręca. Ty, on jest w niebie. To są wrota do nieba.
<laughs>
<clears throat> Mój aniołek. Nie wracaj tu do tego przeklętego świata na ziemi.
Witam, witam. Ja pierdolę, ale tu ubóstwo jebane. Oceń filmik Brzydala?
Tak jest. Paskudy.
Pas... <laughs> Kurwa, paskudy. A po co?
Przeszczep włosów?
A po co mu przeszczep włosów? Przeszczep zębów by mu się przydał, a nie przeszczep włosów.
A po co mu przeszczep włosów? <laughs> Ja pierdolę, ta reakcja była genialna.
Później na ten temat, bo przyjechał Apollon z Warszawy Miasta.
I dobre, co?
Jedziemy na moje stare mieszkanie i tam y, do pana doktora
No. Ty, a jakby Mini Mike się, że tak powiem, z tą Pauliną kiedykolwiek bzyknął i przypadkiem by zrobili dziecko, to wyszłoby takie w połowie hybryda, metr sześćdziesiąt, chłop?
No. Hobbit wtedy by wyszedł.
Taki mały z dużymi stopami.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czy się uda, czy nie.
<laughs> Tak.
<laughs>
Taki owłosiony by miał.
Mam towary.
Masz towary?
Tak, napój ekipy.
Dobra, teraz.
Teraz.
Zajeb mu.
<laughs>
<laughs>
No chodź do mnie, chodź.
Poddymiacie.
Chodź przed kamerę, to cię najebie.
Chodź, chodź. Wcale nie chciałem. <laughs>
Kurwa jebana. Napój ekipy cytrynowy do przetestowania.
No i drugi raz się muszę najebać.
O, recenzja napoju ekipy na streamie?
Dobra, siadaj, kurwa.
Pi kurwa.
Poczekaj, inspirowane lodami ekipy, edycja limitowana.
I P.
Uwaga, otwieram. Okej. Otwarcie poszło dosyć ładnie. Ekipi?
Pi kurwa.
Gdzie?
Halo!
Ale poczekaj, bo mi piszą, że jest epiki.
Kurwa, nie.
Gdzie <laughs>
Nie.
Do końca.
Nie dam rady do końca tego na się napić.
Na raz. No reaguj, kurwa, no. Gdzie jakaś reakcja?
<laughs> Kurwa, niedobre to jest.
Niedobre jak? Jakieś porównanie.
Ej, wygazowana lemoniada stojąca na słońcu, jak byłeś na basenie leżałeś.
O, fu!
Ale gówno jebane.
Aż tak?
Totalnie nie.
Spokojnie, wrócimy tak samo do
Ja pierdolę, zobacz,
Ja pierdolę.
No, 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 całkiem nieźle.
że powrót do przeszłości. On kiedyś też tak wyglądał przecież. I go ten, co z nim wtedy robili?
Jest dobrze.
Kurwa, ja nie wiem, o co chodzi.
O, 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 o! Co to za nawiązanie?
Uuuu!
U, <laughs> Easter egg.
Uuu, uhuhu.
Uuu, easter egg dla kumatych.
Easter egg dla kumatych. Chodzi o jebanie disa tutaj. Dobra, mamy przed. Przed był uśmieszek, a teraz mamy... <laughs> Ty, on dalej ma zakola przecież. No, on nie miał mieć ten? Prostej linii włosów?
No widzisz, kurwa, że nie ma włosów przed. No mnie bardziej zastanawia ta szeroka bania przed, jak tyłem, kurwa, stoi. To wygląda jak piłka do kosza.
Co, lepiej nie klepać cię po głowie obecnie.
No nie, nie można.
Lepiej nie klepać się po głowie obecnie, ja pierdolę, potwierdziło się, że go napierdalają.
Jak to nie można bić?
Boże, ale to wygląda creepy.
Ja pierdolę, wiesz, że uścisnąłem dłoń Murciks?
Naprawdę?
No, tej ręki to nigdy nie szorowałem dokładniej.
Eee, kurde, już myślałem, że dentysta X... <laughs> No, dobrze Emilka napisała.
Ja pierdolę, jaka liga, jak jeszcze mamy tyle reakcji do zareagowania.
Właśnie, tylko pytanie, były aferki widzowie już czy nie? Narysować ci coś, Marcin?
Tak, proszę, paint.
Dobra, ale nie patrz, dobra?
Myślałem, że mam ci powiedzieć, co można rysować.
A, no dobra, to dawaj. To powiedz, co mam narysować.
Eee, słonika.
Słonika? Dobra.
Dzięki.
E, jeszcze nie skończyłem.
A, no ja już byłem zadowolony, usatysfakcjonowany.
Dobra, osiemnaście piętnaście klikaj.
<laughs> No dobra.
Maksym Wołczyk! To ten, co daje dupy! Prędko! Umieśniony Brazylijczyk?
Tak.
Ja pierdolę.
Moje serce zostało złamane.
Co?
Bo sąsiad swoim awatarem na nick <laughs> napisał więcej odcinków nagrywaj, bo to bardzo wciągające są.
<laughs> Stary, ludzie są tacy nudni, szarzy, kurwa. O, byłem dzisiaj w pracy, na studiach, a Maksym Wołczyk się wpierdala w swoim własnym stylu. Mówi, że klient mu się zesrał na fiuta.
Zakochałem się w pewnym umieśnionym Brazylijczyku.
On się zakochał!
Tym samym.
C Z M wszystkie maksymy są jakieś takie zjebane.
Przeglądałem
Wys i ono chuj tu chodzi z tymi maksymami?
Akurat wolałbym mieszkać z tym Maksymem niż z obecnym.
<laughs>
Napisałem do tego umieśnionego Brazylijczyka i zaoferowałem spotkania. Spotkałem się z nim. Pierwsze spotkanie nie było w ogóle seksualne, bo to jest tak, jak dwie prostytutki się razem spotykają, to ostatnia rzecz, o jakiej myślą, to jest kolejny seks, bo już ileż można się ruchać. To jest tak, że ja go komplementuję, a on mi żadnego komplementu nie da. Całuję go, on czasem mnie pocałuje, ale tak raczej z niechęci. I nawet zobaczyłem że jego telefon i on nie miał w ogóle zapisanego mojego kontaktu. I w międzyczasie pisał do innych osób. Po prostu moja miłość w umięśnionym
Ja pierdolę, ale mi
Uwaga.
Brazylijczyku prowadzi mnie do zguby.
przykro. W chuj.
No mi też.
Więc to jest moje ostatnie spotkanie. Nie będzie czwartego.
A wiedzieliście, że w Brazylijczycy mówią po portugalsku?
No ja wiedziałem.
No proszę, proszę.
Ja wiedziałem akurat.
Jaka ciekawostka. Ta, że Japczan, że Japczan naprawdę myślał, że Sasha Grey jest Polką, kurwa, to też było interesujące.
No ale Krzysztof.
O, ty, Drakul wstał i pierwsze co zrobił, to z Delta zajebał.
No, do kibelka.
<laughs> No i chuj no.
Nie jest aż takie dobre to wino.
Ja pierdolę.
Wszystko się posypało, kurwa, nawet wino nie było dobre.
Wszystko w pizdę.
Maksym, jesteśmy z tobą, kurwa. <laughs> Maksym do Industries? Gdzie ja, kurwa, był Sugar Daddy Maksyma?
Dobra. Nie, nawet nie chodzi o to, ale jest taki problem, że Suchar by się w nim zakochał, a Maksym woli umięśnionych latynosów. I by było kolejne serce złamane, cała ekipa już by się posypała w chuj, nie? A czy to prawda, że od Wersow z Nowciaksem?
Tak, to też. Co? Nigdy w życiu tego nie widziałem i w chuj mnie ciekawi twoja reakcja.
Ja pierdolę.
No.
Hitowa ciekawostka Suchara, no, no, no.
Japczan do mnie napisał hot pytanie. <laughs> Tak napisał. Ty, kiedy Paulinka ma urodziny?
Ja pierdolę. On jest mocny.
Ja kurwa.
I teraz mam przed sobą to zdjęcie, pięć lat razem.
No co, zapomniało mu się.
Hinka do jakiego sadgę?
Aj. Opadł.
O kurwa. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Pierdolę, piszę do Wojtka Goli i do, do chudych byków nagrać coś.
Ha, ty do chudych byków.
<laughs> Te, te.
<laughs> To ty bardziej z Boxdelem możesz na, na ten kanał założyć grube kurwy.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Poza tym robić kanał z Boxdelem to, to się równa z nagrać dwa filmiki.
No ta. No, no fakt.
<laughs> Ty, w ogóle chciałem się dowiedzieć jednej rzeczy od Boxdela, zadzwoniłem do niego o trzynastej, pytam, e, powiesz mi?
O kurwa.
A on, ogarnięte, zaraz do ciebie zadzwoni.
Nie zadzwonił, nie?
No, nie, jeszcze nie. <laughs> <laughs> U, tego kurwa cguru.
What kurwa tego? I co, i co teraz będzie?
A dużo jest tutaj sosu?
No, teraz się popłaczę, będzie pluł i wypiję mleko, jak w każdym kurwa filmiku typu jem pikantną rzecz i są to kurwa giga nudy, już to widziałem sto razy.
Nie.
Tego nie da pokryć nawet, znaczy po, pobić, połknąć.
<laughs> Ja bez kitu, pokaż kurwa tego, tą trzęsiawę, czy mu się ta ręka druga na mleku trzęsie.
<laughs> Nie no, mleko stabilne w chuj, <laughs> akurat jest.
<laughs>
O kurwa.
Zobacz. Jest stabilnie, mleko się trzyma. To jakby takiego burgerka dla pana Żula dać <laughs> głodnego. Myślisz?
O kurwa! Robimy tego pranka na sto procent.
Ja pierdolę.
Rozdajemy jedzenie bezdomnym i dajemy im ostre burgery.
Kurwa mać. Czemu ja wpadłem na takie coś?
To my taką patelnię weźmiemy. Zrobiłbyś komuś patelnię? Lepiej patelnię niż kiełbasę.
<laughs> Jakie nawiązanie, człowieku!
Ja pierdolę!
Tak się rozkręcił Wojtek Gola ostatnio. Rozkwitł przy Rafonie, muszę ci powiedzieć. Ty, ja ci pokażę screena, kurwa, jednego, co se <laughs> ktoś mi wysłał.
A, że... <laughs> Zawsze zapisałeś? No, no dobra.
Ta.
Ale się zesrałeś, gościu. Jakieś dziwne interpretacje. Mam wszelkie prawo do uważania się za elitarną jednostkę. Weterana Streamaxa, bo oglądam go od A P Atroxa, czyli mniej więcej jak miał osiemdziesiąt <laughs> widzów, więc <laughs> chuja możesz mi powiedzieć, co mam robić?
Ja już kurwa takie rzeczy robiłem. Daj spokój, te kurwy to se ponarzekają i ponarzekają, no.
No jest trzecia rocznica dzisiaj ważnego wydarzenia w polskim internecie. Legendy, którą przed chwilą oglądaliśmy.
Nie, no nie pierdol, że to dzisiaj.
Dzisiaj jest trzecia rocznica wygranej Rafoniksa z Danielem Magicalem.
A, no tak.
Wow.
Uhuhu!
Uhu.
Ja pierdolę, czy tu chodzi o Elkę?
Ta, siema.
Na moim streamie widzimy się w, w sobotę. Tak jest, niech, niech was Piotrek teraz rozgrzeje, bo u mnie będzie jeszcze więcej przeglądu i jeszcze więcej Ligi Legend.
Moi drodzy, witam
Co sądzę o walce Miksera? Ja pierdolę, nie widziałem tego. Widział to ktoś?
was w kolejnym odcinku na moim
Gdzie jest to pytanie? Nie chce mi się tego całego oglądać. Czekaj, ona ma kurwa easy klapki na nogach za dwa i pół kafla?
Mnóstwo były emocji i mimo że przegrał i było mi mega przykro, no to uważam, że się pokazał z bardzo dobrej strony. Byłam wręcz zaskoczona, że się tak przygotował i że był w stanie tego Popo obalić. Nie wiem, ja się nie znam na
To mnie obalił?
Bo ten Popo wyglądał, jakby był no dwa razy cięższy od niego, także no i tak e, gratulacje dla niego. Gadaliśmy z nim właśnie po walce, gratul-
A, dwa razy, kurwa. Ja wagę zrobiłem. Mnie, taka jedna baba mnie wkurwiała w komentarzach, tylko pisała, że przecież on był za ciężki dla naszego mikserka. Ustawka pod fame, żeby, żeby idol... Nie, nie idol, tylko ten, jak to się nazywa? Kolesiostwo jebane. Baba... Kurwa, no zaraz ci pokażę. Nie przejmuj się. Nie no, nie przejmuję się, ona ma pewnie sześć lat. Bo siostra do mnie coś napisała. Tak, to twój masz na urodziny trochę lepszy. Nie, bo siostra, siostra chciała laptopa i dała mi tam ileś, żebym kupił jakiegoś, ale później doszedłem do wniosku, że jej kupię lepszego i kupiłem jakiegoś MacBooka.
O kurwa, nie no.
A skończyły ci się butelki i musisz iść do łazienki.
Tragedia, kurwa, tragedia. No najgorzej, ja pierdolę, dobra.
Przepierdolona sprawa.
Nie jestem w stanie wam na razie odpowiedzieć, kiedy wrócę oficjalnie, ale na pewno wrócę.
Czemu ty mi to wysłałeś? Kogo to kurwa obchodzi? No, reakcja moja jest taka, że mam to totalnie w piździe.
No i no jest reakcja.
O kurwa.
Mam zjebaną psychę, kurwa, kurwa, rozumiesz? Jak idę spać, to wyobrażam sobie, że spadam z balkonu, pokczam, pokczam! Tak właśnie spędzam całe dnie.
Kurwa mać, powiem wam, że TikToki to są takie mocne nieraz. Tylko trzeba trafić na takie popierdolone. Jutro li, obiecuję, jutro po szkole przyjdziecie, a ja będę kurwa tak napierdalał w ligę.
Jutro wolny od szkoły, dzień nauczyciela.
Hu, to kurwa wstaniecie, a Popo w ligę napierdalać będzie. Czy wracam do starej wagi? Nie, ja widzowie nawet wam powiem, że ja dzisiaj na treningu byłem. A taki update, Nikola Milanowicz. A to mówiłem już czy nie? Że Nikola Milanowicz yy, ten pisał do mnie na Instagramie i dał mi follow i napisał: zobacz jak rzut przez biodro taki jak ty. Ja mówię mu tak, dzięki szefie. Co, Jeleniewska znowu jakiś ten TikToka, a widzowie myślą, że to z podtekstem do tego?
Ona jest geniuszem. Ona tak nakręca ten szyj. Człowieku.
Ale się Jeleniewska bawi dentymi i tymi rurami, nie?
Kolejny pokaż. Ale pokaż, pokaż jeszcze kolejny.
Ten?
No przedostatni, no tak.
Wysocki, widziałeś dupę Jeleniewskiej, czy nie? Tak, bo to o to chodzi w tym TikToku, nie? Że dupsko pokazuje.
No tak, tak, tak.
Tak? Dobrze właśnie, dobrze. Dziękuję wszystkim za dzisiaj.